Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem, tak jak zapowiadałem, jest to poradnik do World of Tanks. Dokładnie chodzi tu o statystyki, czyli X W M, dzięki któremu widzimy efektywność, procent zwycięstw, tak, tak dalej, tak dalej. No więc zaczniemy sobie. Na początek y, powiem tak, wszystkie linki, które tu wchodzę i wpisuję w Google, nie będziecie musieli się martwić o to, ja po prostu podam je wszystkie w opisie, żeby nie było później problemu. Dlatego najpierw ja sobie tu wpiszę, no co tam, X W M, tak, wchodzę sobie tutaj, podam dokładnie ten link. Tak, mamy tutaj kilka wersji, także trzeba wejść w tą. Nie w kolejne, bo to są już do tego patcha, który tam, beta, który jest tam, można sobie ściągnąć i pograć na tych nowych czołgach i tak dalej. Chodzi o ten zero siedem cztery, tak? Tak jak mamy wersję gry aktualną. No i co? Ściągamy, zapisujemy, tak? Ja już to mam zapisane na pulpicie, także nie będę tego ściągał jeszcze raz. Oraz przede wszystkim, i co jest najważniejsze, dokan Library, tak? Dokan... Ojejku. Tak. Eee, gdzie to jest tutaj? Dokan zero sześć zero. Ten link także podam. Prawda, tutaj jest. Musimy sobie zapisać, ściągnąć. No i teraz o co w tym wszystkim chodzi? Kiedy już ściągniemy tego dokan Library, musimy go zainstalować. Przede wszystkim najważniejsze... No dobrze, ja tu mam zainstalowane już go. Yy, należy zainstalować tego dokan Library yy, na dysku C, tam gdzie mamy zainstalowanego Windowsa, czyli tutaj, prawda? Yy, po instalacji tam, jak już to zakończymy, musimy teraz tak, zaznaczyć wszystko, skopiować sobie, tam gdzie mamy zainstalowanego World of Tanks, mam tutaj, tak, tutaj, wkleić i jeśli będzie coś do podmiany, prawda, no to podmienić. Ja akurat już mam to wszystko zrobione, nie chcę sobie tu nic psuć. Następnie mamy teraz ten najważniejszy i największy problem, czyli to, że ja na przykład jak ściągnąłem, miałem z tym problem, nie widziałem statystyk, prawda? Statystyki są wyłączone. Co najgorsze, troszeczkę się z tym męczyłem i nie chcę, aby was to też spotkało, więc wolę wam dać gotowy plik z ustawieniami. Dlatego teraz tak. Gdzie mamy World of Tanks? Mamy tutaj. Mamy ten folder X W M doc, samples, full config English. To jest ten plik. Z tym są największe problemy. Ja podam go w opisie, możecie sobie go ściągnąć stamtąd. No i co później, jak już ściągniecie ten plik ode mnie? No, bierzecie kopiuj, wiadomo.
Nie wiem, gdzie tam sobie zapisaliście, ważne, żebyście nie stąd właśnie, gdzie ja teraz skopiowałem, tylko ten ode mnie. Wkleicie go w tym miejscu. Resmods zero siedem cztery Chewy Flash i tutaj. I wklejamy. Po tym prawie już jest koniec, jeszcze tylko chwilka. Będzie trzeba uruchamiać World of Tanks właśnie z tego, z tego oto pliku wot X V M proxy. Najprościej wyślij sobie tutaj pulpit, utwórz skrót i stamtąd będziemy go sobie odpalać. No i to chyba wszystko. Nie wiem, czy jeszcze coś możliwe. Co, może jeszcze pokażę mniej więcej. Nie no. Gdzie wgrywać resztę skinów na przykład, czy może te celowniki, tam niektórzy się pytali o te celowniki i tak dalej. No to chyba bardzo też proste. Resmods zero siedem cztery. No i co? Celowniki wgrywamy we flashu tutaj. Zresztą wszystkie, które ściągacie z tamtej strony, które podałem w opisie, tam wszystko jest wytłumaczone dokładnie, gdzie skopiować. Wystarczy <laughs> przetłumaczyć sobie z języka rosyjskiego na polski, tam w miarę jest to, więc nie, chyba nie będzie żadnych problemów. Jeśli ktoś ma jakieś pytania, proszę w komentarzach, czy na prywatną wiadomość. No chyba to wszystko. Dziękuję i do następnego odcinka z World of Tanks.